Wow, to największy sklep ze słodyczami, w jakim byłam. Ale super lizak. Szkoda, że jest taki drogi. Kupiłabym go. Ale nie mam tyle kasy. No tak, tak, a ja mu mówię, że niebieskiego w tym sezonie się nie nosi. Sprzedawczyni zajęła się czymś innym, więc mogę go spróbować. O rany, a co się dzieje? Chyba trafiłyśmy do challenge'u. Różowe jedzenie kontra czarne. Aj, był tu ktoś? Wow, kto pierwszy zacznie? Hmm. Mogę ja?
Mhm.
O ja cię mam szczęście. Fajne, a co to?
Hmm.
To chyba błyszczyk. W dodatku smacznie pachnie. Zobacz. I co powiesz? Pasuje mi? No, tak sobie. O rany! To jest jadalne. Ale czad! Mmm, bardzo pyszne. A tu jest posypka. Wpadłam na fajny pomysł. Spójrz! Mam teraz błyszczące usta. Pięknie to wygląda, smakuje jeszcze lepiej. Teraz twoja kolej, Monika. O, co za zbieg okoliczności. Zobacz, dostałam usta. Tylko żelkowe. Luknij. Niezły ubaw, co? Tak, to bardzo śmieszne. Te usta pachną wręcz magicznie. Chcę je szybciutko spróbować. Mmm, bardzo mi się to podoba. Prawdziwe pyszności. Jestem mega zadowolona, a ty? Ja też. Dostałyśmy super przysmaki. No, normalnie palce lizać. Teraz ja jestem pierwsza. O, ja cię tym razem mam gumę Hubba Bubba, a ty? O, paluszki w truskawkowej czekoladzie. Mm, uwielbiam poki. Są naprawdę fajne. I bardzo pyszne. Natychmiast chcę dokładkę. Zaraz zjem je wszystkie. Masz niezły apetyt.
Let's go!
Ja też chcę spróbować mojej gumy do żucia. Jeszcze nigdy nie jadłam czarnej huby buby. Wygląda bardzo fajnie, tajemniczo i mrocznie.
Mmm, chociaż nie różni się smakiem od zwykłej. Jessie, zobacz jaki balon! Wow, jaki on jest ogromny! Szok! Ojej! Nie chciałam tego zrobić, ale wyszło całkiem zabawnie. Rzeczywiście bardzo. To zaczyna. Ha! Wygrałam, więc pierwsza podnoszę klosz. Wow, mam Oreo. A ty?
Hmm. Oh.
Ja mam jakąś strzykawkę?
Oh my.
Oby to nie było żadne paskudne lekarstwo. Mmm, pachnie słodko. Już wiem, to cukierki w płynie. Mmm. A ty się bałaś. Czyli teraz moja kolej. Hurra, bo już nie mogę się doczekać, żeby spróbować Oreo. Najbardziej lubię kremowe nadzienie. Ale ono nie jest czarne, więc nie możesz go jeść. Tak? Kurczę, kompletnie zapomniałam, że mam tylko czarne przysmaki. Ale to nie jest żaden problem. Zaraz zdejmę nadzienie i zjem ciasteczka osobno. Myślę, że genialnie to wymyśliłam. Widzisz? Teraz mam tylko czarne ciasteczka. Chociaż z nadzieniem z pewnością smakowałyby lepiej. Mm, o rany, ale ja zgłodniałam. Ojej, niezłe tempo.
Oh my.
Wiesz co? Daj mi swoją miseczkę. Jeśli dodam do niej moje płynne cukierki, to masa zrobi się różowa. A to znaczy, że będę mogła ją zjeść. Super! Ten plan jest genialny. Rzeczywiście. Teraz mi smutno, że ja nie mam czarnego barwnika. Dlaczego mamy tylko jedną porcję? Zaklepuję ją, jest moja. Jeszcze czego chyba śnisz? Jest wspólna. Stop! Otwieramy na raz, dwa, trzy. Wow, to żelki! I tak przy okazji są czarne. Co? Różowe też tu są. Aj, nic nie widzę! Włączcie światło. Muszę to szybko zjeść. Ej! Wzięłaś jeżynkę w czarnym kolorze. Daj mi to. No dobrze, niech ci będzie. Podzielmy je według kolorów. Różowe dla mnie, czarne dla ciebie.
Let's go!
No to ja rozumiem. Świetnie. Próbuję. No.
Mmm, super. O tak, bardzo pyszne. Wpadłam na pomysł. Kto zje szybciej? Remis. Wygrała przyjaźń. Czekaj, mogę być pierwsza? Proszę. Dzięki. Wow, to żelkowy makaron. Nigdy takiego nie próbowałam. Pachnie pysznie. Jakie to jest wspaniałe. Mmm, i niezwykłe w smaku. Podoba mi się. O rany, ale z ciebie łakomczuch. Spójrzmy, co ja dostałam. Kola w czarnym kolorze. Fajnie, chcę jej spróbować. Pozbywamy się nakrętki i... Czemu nic nie leci? Ej! A już wiem! To słodki żel. No dalej! I jeszcze! W końcu wycisnęłam, próbuję. O tak, niesamowity smak. Oh Wiesz co? Mam fajny pomysł. Zmieszajmy nasze smakołyki i zjedzmy je razem. Hmm. Świetnie to wymyśliłaś, dobra. Mmm, to wygląda mega apetycznie. Myślę, że wystarczy. Mieszamy i próbujemy. O tak, smakuje świetnie. Na bank ci się spodoba. Super, mam nawet drugie pałeczki. Lecimy. Ha, to jest świetne. Jedz, koleżanko, to prawdziwa uczta. No, pyszne. Pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek. Pętliczek, pętliczek, ty otwierasz. Hurra! O, to jakiś pistolet. I co ja mam z nim zrobić? Może to nacisnę? Ha, ale fajnie! W środku ukrył się chupa chups. Poddaj się, ręce do góry. O, ja cię, chupa chups, mogę spróbować? Am? Ej, chciwuska. No dobra, trzymaj. Żartowałam. Ale jesteś naiwna. Sorry, ale ten chupa chups jest tylko dla mnie. Nie martw się, tylko spójrz, co ty dostałaś.
Dobra, dobra. O rety, czarne chipsy Pringles. Nigdy w życiu takich nie próbowałam. Wyglądają bardzo stylowo. I smakują naprawdę dobrze. Chcesz coś zobaczyć? Uwaga! Am! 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 Prosto do celu. Auć! Tylko zapomniałam o puszce. Niezły ubaw! Oj! Mamma mia! To one! Ojej, ratuj się kto może! Za nimi biegiem!